No za co kochasz babcię?
Bo krótko gram na komputerze. Że kupiła Lego.
A co lubicie robić?
Z babcią.
Lubimy pracować z babcią.
Pracować. A co robicie, jak pracujecie?
Wycinamy.
Mhm. A gotujecie też z babciami?
Tak.
I co gotujecie razem z babcią?
Ja gotuję zupy.
Zupy? A coś słodkiego też z babcią robicie? Jakieś ciasto? I jakie jest ulubione ciasto?
A ja kroję.
Wygląda?
Mój dziadek ma okulary. Mój też. Moja babcia też. Lubię z babcią się bawić.
A w co się bawicie?
My się w różne rzeczy. A jak z moim bratem się bawimy, no to biegamy. A wczoraj graliśmy w piłkę. A ja się bawię z dziadkiem w chowanego.
Wow.
A ja miałam dziadka, lecz mi umarł. Zawsze się ze mną słodko bawił, nigdy się nie zmieniał. Nigdy, przenigdy.
Ale teraz w co się bawisz?
Ja teraz mam babcię. Jedna moja babcia. Kocha mnie, raz nawet u niej spałam, nie wiedziałam, że będę spać. Przyjęła mnie, przeczytała mi bajkę od mojego kuzyna. I tak było fajnie z tą moją babcią.
Ciocią.
A ja z dziadkiem się bawię w berka i jak się to znudzi, to się bawimy w coś innego. Dużo szczęścia i zdrowia. Dużo radości.
Super.
I żeby byli uśmiechnięci.
Dokładnie.
I żeby nas bardzo mocno kochali.
A co?
Bo mój dziadek to jest fajny gość, bo spełnia moje marzenia. I choć czasem robię mu na złość, to on wcale się nie zmienia. Bo mój dziadek to jest fajny gość, bo on spełnia moje marzenia. I choć czasem robię mu na złość, to on wcale się nie zmienia.